Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. Dzisiaj opowiemy sobie trochę o czymś innym latającym niż tylko drony, a trochę będzie o skrzydłach. Między innymi o tym skrzydle, które tutaj wisi za mną. Zapraszam. Ten rok, jeżeli chodzi o skrzydła, myślę, że był dla mnie mocno przełomowy, ponieważ dostawałem od Was dużo zapytań o te skrzydło, które tutaj wisi i nie chciałem robić za bardzo odcinka o tym, bo te skrzydło kupiłem chyba 2 albo 3 lata temu. Polatałem nim trochę, na początku było dużo bólu, bo nie wiedziałem, jak się do tego do końca zabrać, też je kilka razy rozbiłem, miałem też rozciętego palca, bo źle je rzucałem i zahaczyłem kiedyś sobie śmigłem, jak rzucałem. No ale człowiek uczy się na błędach, na szczęście nic złego się nie stało i w tym roku to skrzydło powróciło do mnie z wielką siłą, bo zaczęło mi to sprawiać przyjemność i latałem tym skrzydłem. Ale to skrzydło nie do końca spełniało moje oczekiwania, ponieważ one w locie jest niestabilne. To skrzydło to jest Sonik Model Airwing, to nie jest ten nowy Airwing Pro, który jest dużo stabilniejszy, a to jest ten pierwszy Airwing stary, stary, taki naprawdę stary. Aczkolwiek skrzydło na początek myślę, że jest ok. Ja w środku mam wsadzony flight controller z iNavem, jest ESC, jest jakiś silnik od drona tam 2400 kV, śmigiełko, no i są dwa serwa, gdzie możemy sterować lotkami. Jak lata to skrzydło, możecie widzieć tutaj na przebitkach, obraz z gogli jest DVR. Ono nie jest za bardzo stabilne i jak pojawia się trochę więcej wiatru, to to skrzydło no, nie zachowuje się do końca tak, jakbym chciał. Są skrzydła, które latają dużo lepiej. I dochodzimy tutaj do punktu, gdzie w tym roku też stwierdziłem, jak już tak mi weszła mocno zajawka na skrzydła, znaczy na skrzydła, na to skrzydło, to postanowiłem, że może jednak bym wydrukował sobie jakieś skrzydło. I w sumie nie wydrukowałem skrzydła, a trafiłem na model samolotu. Ten model samolotu nazywa się Piper J-3 CUB. Macie do niego link w opisie. Zresztą o wszystkim, co dzisiaj będę mówił, to wam dam linki. Jak ktoś będzie chciał sobie sprawdzić, kupić czy cokolwiek, to można sobie wejść i poczytać. I ten Piper był darmowym modelem i nie było w środku miejsca na żaden flight controller. I żałuję, bo nie nagrałem też momentu jego lotu, znaczy miałem GoPro przygotowane, ale zapomniałem nacisnąć przycisk nagrywania. No i samolot wystartował, ale po starcie wyglądał tak, jak teraz widzicie na załączonym obrazku. Także przeżył on jeden lot, no i przy lądowaniu, znaczy przy lądowaniu ogólnie odpuściłem trotla i później już się nie zdążył wyratować i no było twardsze lądowanie, no i połamało się dużo rzeczy. Nie było sensu nic dodrukowywać, nie było sensu, żeby to sklejać, także odpuściłem sobie tego Pipera i wtedy przyszedł czas na coś płatnego. Płatny projekt Titan Dynamics, chyba tak to się nazywa, i to jest model TITAN Quail, chyba tak to się czyta.
Model taki, który akurat mogłem drukować na mojej drukarce. A i wszystkie te modele były drukowane z PLA, ale takiego niezwykłego PLA, a LWPLA, czyli LWPLA, czyli to jest spienione PLA, ono jest dużo lżejsze, tak trochę puchnie jak pianka montażowa. Link do tego LWPLA macie w opisie, jak zapomnę, to wam wstawię. I tutaj akurat jeżeli chodzi o ten Titan Dynamics, zrobiłem jeden model. Wyglądał on bardzo fajnie po złożeniu. No ale niestety przy starcie stało się to, co widzicie. No i po starcie model wyglądał tak jak na załączonym obrazku, także, znaczy po starcie, w sumie po nieudanym starcie, bo nie poleciał za daleko. No i kolejnym razem tak z tydzień sobie odpuściłem ten cały temat, ale dalej chodziło mi to po głowie, zastanawiałem się, co źle zrobiłem. I postanowiłem, że dam jeszcze większy silnik z większym śmigłem. Nie, śmigło było takie samo, bo tam było śmigło 12 cali, tylko dałem większy silnik, który będzie miał więcej mocy. I no i jak dałem ten większy silnik, no to <laughs> to skrzydło też poleciało. Zresztą zobaczcie sami.
Dobra, możesz.
No i niestety, dwie próby wydrukowania tego samego modelu skończyły się tak, że no, ten model spadł. Nie udało się go wzbić za bardzo w powietrze. Przy drugim modelu pamiętam, że masa startowa to było kilogram 800. Silnik był dość duży, bateria też nie mogła być zbyt mała, żeby wytrzymała pobór prądu. Tam zastosowałem ogniwa Liony 21700. No i próbowałem tym wystartować, widziałem w internecie ludzie startowali, wydaje mi się, że tutaj jeżeli chodzi o konstrukcję, te lotki nie do końca dobrze startowały. Wszystkie te dwa modele, obydwa te dwa modele były na iNavie z autolaunchem, no i niestety nie udało się. Ale po tym wszystkim przyszedł czas na coś, z czym latam teraz i co mi sprawia dużo przyjemności. Jest to to skrzydło, które ma też z tyłu rudder do sterowania. To jest taką fałkę zrobione i tutaj przy wznoszeniu jest wykorzystywane są z tyłu te dwa serwa, te dwie lotki. No i też to można sterować jak rudderem, czyli jest bardzo zwrotne. A to jest Atomrc Swordfish. Jest dość spory, ale to, co ma najlepsze, to jest to, że ma dwa silniki. Dwa silniki moim zdaniem robią robotę, zapewniają wielką stabilność i ten samolot lata, tak jak możecie zobaczyć teraz na przebitkach, jest bardzo stabilny. Ja tutaj też zastosowałem kamerę O3, tak żeby ta jakość obrazu była super. Druga sprawa też, że Air Unit O3 wyciągnąłem na zewnątrz, żeby przypadkiem się nie zagotował i żebym nie stracił wizji. I naprawdę tym modelem można latać bardzo fajnie i on mi sprawia dużo przyjemności do takiego latania. No na jednej baterii można jakieś 40 minut, 50 minut sobie polatać. Oczywiście nie pałując go trotlem.
No i ja latam tutaj też na bateriach litowo-jonowych 21700 w pakietach 4S. No i na takim pakiecie wychodzi mi jakieś 40 minut lotu, w zależności od pojemności baterii. Trochę nieśmiało na Instagramie pokazywałem Wam te wszystkie wydrukowane modele. Pokazywałem też czasami w relacjach, że niektóre modele no nie poleciały i nie wzbiły się w powietrze. Też niektórzy pytali mnie w wiadomościach prywatnych, czy nagram o tym odcinek. Ja też zawsze pisałem, że jak już wszystko mi poleci i wzbije się w powietrze, to wtedy zrobię odcinek. No i nie wszystko się wzbiło w powietrze, to co chciałem. Tego modelu Titan Dynamics bardzo mi szkoda, bo wyglądał bardzo zacnie i bardzo fajnie, ale już po drugim razie no nie miałem więcej ochoty drukować go. No i teraz podsumowując, jeżeli chodzi o te drukowane modele, to koszt wydruku no może nie jest taki duży, jak ktoś ma drukarkę, bo kupujemy LWPLA za tam, nie wiem, 150 zł czy 180 zł, ale no później musimy to pokleić i wydaje mi się, że konstrukcja, jeżeli nawet uda nam się wystartować, to w momencie lądowania często pojawiają się jakieś podmuchy wiatru boczne i ta cała konstrukcja potrafi też się przechylić. I teraz, jeżeli chodzi o tego Swordfisha z tymi dwoma silnikami, to on czasami też już zaliczył bardziej cięższe lądowanie, właśnie gdy był duży wiatr. No nic mu się za bardzo nie stało. Raz był klejony klejem, ale to jest pianka i tą piankę jest bardzo łatwo pokleić, nic tutaj się za dużo nie wydarzyło, wszystko działa dalej, nawet nie widać, gdzie to było klejone. A jeżeli chodzi o te modele drukowane, to niestety jeżeli będzie trudniejsze lądowanie i gdzieś tam zahaczymy, no to jest duże prawdopodobieństwo, że praktycznie pół modelu albo cały model będziemy musieli wydrukować jeszcze raz, no bo tam trzeba by było porozcinać to ładnie na łączeniach, żeby to ładnie złożyć, a no nie zawsze nam tak się uda. Także podsumowując, jeżeli chcesz zacząć swoją przygodę ze skrzydłami, to raczej bym nie szedł w modele drukowane, tylko bym raczej próbował sobie coś kupić gotowego, gotową piankę, uzbroić ją, dać flight controller, dać iNava, procedury auto launch, posłuchać sobie, popatrzeć, jak to wszystko się ustawia. Polecam kanał Pawła Spychalskiego, tam wszystko jest od A do Z o iNavie wyjaśnione, a jeżeli tam nie znajdziecie jakiejś informacji, no to na pewno jest bardzo łatwo do iNava znaleźć na YouTubie pełno tutoriali, jak to skonfigurować i nie jest to takie trudne. A jeżeli ktoś jest masochistą takim jak ja, który drukował 3 modele i żaden nie poleciał, no to też jest ciekawa przygoda, bo ustawienie LWPLA też wymaga trochę uporu. No i wydrukowanie, złożenie tego modelu też jest przyjemne, to już jest takie bardziej modelarstwo, takie klasyczne modelarstwo, no i później jeszcze to uzbrojenie tego, to już jest taka elektronika, żeby to wszystko podłączyć tak jak trzeba. Ale tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o początek, to raczej bym szedł w jakąś gotową piankę, albo nawet kupując jakiś zestaw złożony, taki gotowy do lotu, zapłacimy więcej, ale mamy już GPS-a, wszystko złożone, ustawiamy to i możemy lecieć. Chociaż ja kupując Swordfisha zrobiłem tak, że kupiłem zestaw z pianką, ze silnikami, a już swój włożyłem flight controller, swoje O3, Air Unit O3 od DJI, żeby mieć wizję, no i swojego GPS-a dołożyłem, no bo miałem to, ale serwa też jeszcze, o, jeszcze serwa były w zestawie. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że osoby, które pytały mnie często o te skrzydło, które wisi za mną, już wiedzą, co to jest i czym ja tak naprawdę teraz latam, jeżeli chodzi o takie obiekty latające. Jeżeli chodzi o Swordfisha, to bardzo go polecam i bardzo, bardzo mi się przyjemnie lata tym modelem. Jest bardzo fajny, szybko się wznosi i teraz głównie latam nim, jeżeli chodzi o skrzydła. Także jeżeli podobał Ci się odcinek, no to zostaw łapkę w górę. Ja jak zawsze przypominam o moim sklepie internetowym www.dronostrefa.pl, a jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw subskrypcję, aby nie minął Cię kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!
Yeah, this is how we. Yeah, this is how we feel.